Hej kochani, witam Was w kuchni, a to oznacza, że będzie kulinarnie. Zatem 3, 2, 1. Zaczynamy filmik kulinarny. Słuchajcie, no i trwa lato. No to co, trzeba zrobić jakieś lody. Ja oczywiście wiem, na moim kanale już przepis na lody jest, a właściwie nawet 3. W opisie i w karcie znajdziecie link do tamtego filmu. Ale słuchajcie, nie zrobiłam swojego ulubionego smaku lodów. A jaki jest najlepszy smak lodów? Czekoladowy! No i oczywiście musiałam wymyślić jakiś sposób, jak tu zrobić taką zdrową i smaczną wersję tych lodów. No i zapraszam Was właśnie na ten przepis. I słuchajcie, wszystkie moje przepisy są proste, ale ten to jest po prostu mega, mega prościzna, więc nie przedłużając, zaczynamy. Pierwszy składnik, jakiego będziemy potrzebować, to są banany i najlepiej właśnie, żeby to były takie banany, czyli takie dojrzałe i czarne <laughs> banany. I te banany oczywiście obieramy i kroimy na takie małe kawałki, wrzucamy do blendera. I to, kochani, uwierzcie mi, była najtrudniejsza część. Składnik numer 2, czyli mleko. Ja użyję zwykłego. Czekajcie, tak. <laughs> Ja użyję zwykłego, krowiego, ale spokojnie też na przykład jeżeli nie używacie takiego mleka, to możecie użyć jakiegoś mleka roślinnego, więc dolewamy mleczko. Ja standardowo wszystko robię na oko. Przykro mi bardzo. Chyba tyle, może jeszcze troszkę. I trzeci składnik, oczywiście, żeby to mogły być lody czekoladowe, no to musi być kakao. Taka, słuchajcie, konkretna łyżka. No i oczywiście musimy to wszystko zblendować. Kochani, tak naprawdę teraz trzeba tylko je przelać do jakiegoś pojemnika albo do jakichś pojemników i dać im jakieś 3 godzinki, myślę 4 na zmrożenie. Ale pyszne, ale mocno czekoladowe mi wyszły. Zaszalałam z tym kakao.
Witam w kolejnym dniu. Lody zmrożone. Mam nadzieję, bo wczoraj jeszcze nie były gotowe. Pozostaje nam teraz jeszcze tylko ich posmakować. Powiem wam tak. Jeśli ubóstwiacie czekoladę, tak jak ja, a chcecie jeść zdrowo, tak jak ja, to musicie zrobić te lody. Zapraszam na kolejne filmy, nie tylko kulinarne.